Siemanko, z tej strony Skowronek piętnaście. W dzisiejszym odcinku zagra... ułożymy sobie draft. Nie zagramy go, bo jeśli nie potrafimy montować gry, jak mówiłem w ostatnim odcinku, ale go sobie ułożymy. Dobrze. To online draft. Czy na pewno chcesz użyć draftu, by rozpocząć turniej? Tak jest. Online draft, formacja, którą by się mogło dobrze grać. cztery dwa bez skrzydeł, no nie wiem. Myślę, że ta by była dobra. Tak jest, pójdziemy chyba w tą formację. Ją i na men, i na kapitanie i teraz Nakata czy Messi? Chyba zabiorę Nakatę. To będzie kontrowersyjnie, ale zabiorę Nakatę. A przepraszam wszystkich fanów Barcelony, ale Nakata. Idziemy jed- na jednego piłkarza na ławkę. Jest tu Mendy, dobry, bardzo dobry. Traf, może na napastniku będzie coś dobrego również. Dembele. Albo weźmiemy chyba Muriela. Tak jest, no będzie Muriel. Prawe skrzydło. Traci sobie to teraz coś dobrego, proszę. Niestety nie ikonę. To może na lewym. Niestety znowu nie. To może na środku. Tak sobie pójdziemy. Możemy. Trójkąt. Jest. Weźmiemy sobie Thiago. Zobaczyć, jak się nim gra. Sobie Thiago. I pójdziemy na ostatni S P. Jest tu Milner, zabierzemy go. Na razie no, nie jest to zbyt dobry draft. To pójdźmy na jednego na ławkę. Może dobra Flara. Jest Sterling, zabierzemy go, bo na pewno chyba gra nim się dobrze. Tylko zabierzemy. Jakiś napastnik by się przydał. Taki Werner. Nie pogardziłbym. Lewy obrońca, mamy tu Mendiego. Ale my trafiamy Robertsona. To i dobrze, będzie tu wchodził Mendy na pewno. Bo Mendy jest na pewno szybszy, ale wydaje mi się, że na pierwszą połowę Robertson by przeciągnął. Akew na środek obrony, niech będzie. Pójdźmy na rozluźnienie na jedną na ławkę. I jest tu Neymar. Dobry traf, na pewno będzie sobie wchodził z ławki. Nie robię sobie dużo sztuczek, bo nie potrafię, ale się przyda. Weźmiemy chyba sobie Łukasza Piszczka, chociaż zobaczmy, on jest tutaj Francuzem. Łatwiej połączyć. Weźmiemy chyba jednak Lukasa Hernandeza. Będzie łatwiej, łatwiej po prostu połączyć. Chyba coś mamy Mendiego. Ale mamy też Semeda, którego weźmiemy. Jednego na rezerwę.
Weźmiemy sobie, jak będzie Davida Neresa. I teraz bramkarz. Ktoś jakiś, nie wiem, taki Areola, Loris, Kiszek. Zostało nam. Jest Rodrigo, jest Mane. Ale zabierzmy sobie Rodrigo na atak. Nie idziemy bardziej Mane. Mamy tam Sterlinga, nadzieję, że da radę. Jakiś pomocnik środkowy też przydał. Ale mamy na razie Mahreza. Który na prawe skrzydło byłby dobry. Idziemy po, pod Premier League. Tak myślałem, że właśnie pójdziemy pod Premier League. Tego Neymar tako. Tak sobie ustawimy. Środek ataku będzie zmiennik znakomity Cristiano Ronaldo. Mamy naprawdę dobrych zmienników, no to jest coś niesamowitego. Na pomocy nie będzie Inui jako zmiennik, ale nie będzie wchodził. Jakiś środkowy obrońca mm, by się przydał, albo pomocnik, bo nie chcę grać tym Milnerem. I jest, ma, mamy, mamy Trałkę. Łukasz, tak jak myślałem, a weźmy sobie Bambę, bo on może być dobrym zmiennikiem dosyć. Wielka do Ligi Mistrzów tutaj na pierwszym wybrania. Teraz jest tutaj Kyle Walker i chyba weźmiemy sobie Walkera. Tak jest, weźmiemy sobie Walkera i damy go tutaj. S O. Wolę tutaj jakiegoś mieć, bo mamy skrzydłowego, jakiegoś obrońcę. Jakby się zdarzył lekki wypadek. I tutaj będzie ten Akuna, bo już się nikt nie przyda. I bramkarz, który da zgranie. Bramkarz, który da zgranie. Który da zgranie. Jakiś Premier League, proszę. Jest Rui, dobrze. Mamy Ruiego Patricio na, na bramce. Nie jest jakiś znakomity draft, ale ja na nim zagram. I, ma i menadżer. Będziemy musieli grać, grać Milnerem, ale zapewne będzie tam od razu ktoś wchodził. Sobie Piotra Stokowca. Mamy dwóch Polaków chyba, jeśli się nie mylę. A mieliśmy trzech. Mogliśmy wybrać trzech. Nie no i ten draft wygląda tak.
Czy... No nie, będziemy tutaj już nic zmieniać. Na pomoc będzie chyba wchodził Neymar. Będzie wchodził na centralnym. Za tego pana. Za pana Milnera. Grał Thiago, będziemy chyba tak grali. Tak, to będziemy grali. No, no to dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!